Lewis Hamilton dołączył do Ferrari na początku 2025 roku jako jeden z największych transferów w historii Formuły 1. Zatrudnienie siedmiokrotnego mistrza świata było otoczone ogromnymi oczekiwaniami, nagłówkami prasowymi i obietnicą, że Brytyjczyk może wreszcie przywrócić ekipę z Maranello na najwyższy stopień podium. Jednak zaledwie kilka miesięcy później widoczny jest scenariusz frustracji, trudności z adaptacją, a nawet oznaki wewnętrznych napięć. Zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić niczego z najszybszego sportu na świecie. Hamilton zajmuje dopiero szóste miejsce w klasyfikacji kierowców za Charlesem Leclercem, który dobrze zna mechanizmy Scuderii i potrafi więcej wyciągnąć z obecnego samochodu. Dla kogoś, kto zawsze walczył o tytuły i znajdował się w centrum uwagi, nowa rzeczywistość jest bolesna. W obliczu tej sytuacji Brytyjczyk zdecydował się na niecodzienny krok. Wysłał do Ferrari oficjalny dokument, w którym wskazał błędy i zaproponował radykalne zmiany w sposobie działania zespołu. Włoska gazeta Gazzetta dello Sport ujawniła istnienie tego memorandum. Hamilton przedstawia w nim zalecenia wykraczające daleko poza kwestie techniczne. Tekst porusza metody pracy, komunikację między działami, a nawet sposób prowadzenia wyścigu. Elementy, które jego zdaniem wymagają pilnej rewizji. Na tym jednak nie koniec. Siedmiokrotny mistrz wyraźnie zaznacza także swoje obawy dotyczące samochodu na sezon 2026, długo wyczekiwanego modelu 678, który będzie rozwijany w oparciu o nowy regulamin techniczny. Wśród najbardziej krytycznych punktów Hamilton wskazał hamulce. Przyzwyczajony do systemu Mercedesa, napotkał ogromne trudności z używanymi przez Ferrari układami Brembo. Brytyjczyk twierdzi, że hamowanie silnikiem w Scuderii jest znacznie bardziej gwałtowne i wyraźne niż w jego byłym zespole, co ogranicza poczucie kontroli przy hamowaniu. Nawet po korektach kalibracji istnieją ograniczenia narzucone przez sam silnik. Rezultat to stały dyskomfort, który bezpośrednio wpływa na jego pewność za kierownicą. Nic dziwnego, że jednym z głównych żądań Hamiltona jest dostęp do większej ilości informacji na temat jednostki napędowej planowanej na 2026 rok. Kierowca chce wiedzieć, jak Ferrari zamierza rozwiązać ten strukturalny problem, który, według niego, ogranicza osiągi już od testów przedsezonowych. Kolejnym punktem, który wywołał tarcia, jest przednie zawieszenie typu pull rod zastosowane przez Ferrari. System zapewnił lepszą precyzję przy wchodzeniu w zakręty, ale miał też efekt uboczny. Zwiększył ryzyko podsterowności. Hamilton próbował to kompensować większym dociskiem aerodynamicznym z przodu i innymi ustawieniami, lecz napotkał ograniczenie, które wyjątkowo go drażni. Niewielką liczbę opcji regulacji oferowanych przez zespół. To detal, który ujawnia zderzenie kultur. Hamilton zawsze był znany z maksymalnego wykorzystywania możliwości ustawień samochodu, testowania wariantów i wyciągania drobnych przewag, które robiły różnicę w wyścigach. We Ferrari natomiast spotkał się z bardziej sztywną filozofią pracy, która ogranicza personalizację i zmusza kierowcę do dostosowania się do samochodu, a nie odwrotnie. Porównanie z Charlesem Leclercem jest nieuniknione.
Monakijczyk, przyzwyczajony do realiów Scuderii, lepiej zaadaptował się do pakietu. Potrafi być bardziej regularny w ramach obecnych ograniczeń, co zapala w Maranello lampkę ostrzegawczą. Oczekiwano, że Hamilton i Leclerc będą mieli podobne preferencje ustawień, ponieważ obaj mają agresywny styl jazdy z tylną osią kontrolowaną gazem. W praktyce jednak podobieństwo to nie znalazło potwierdzenia. Wręcz przeciwnie, różnica między nimi może stać się problemem strategicznym dla Ferrari. Jeśli każdy kierowca podąża inną ścieżką, rozwój samochodu na 2026 rok może zostać utrudniony. Dzielenie się informacjami między garażami, które powinno być atutem, grozi staniem się źródłem zamieszania i straty czasu. I właśnie na to zwraca uwagę włoska prasa. Rozbieżność podejść wewnętrznych rodzi wątpliwości co do zdolności Ferrari do podejmowania zdecydowanych decyzji na przyszłość. Projekt 678 jest już w zaawansowanej fazie rozwoju, ale nadal potrzebuje jasnych kierunków w kluczowych obszarach, takich jak aerodynamika i podwozie. Jeśli zespół nie zdoła zjednoczyć Hamiltona i Leclerca wokół wspólnej ścieżki, ryzyko polega na stworzeniu samochodu bez tożsamości, niezdolnego do rywalizacji z potęgami dominującymi dziś na torze – Red Bullem, Mercedesem i nawet McLarenem. Memorandum Hamiltona to więc coś więcej niż zestaw technicznych rekomendacji. To bezpośredni alarm wewnątrz Scuderii. Przypomnienie, że jeśli Ferrari nie zerwie ze starymi nawykami i nie dostosuje się do mentalności wielokrotnego mistrza, może zmarnować historyczną szansę posiadania jednego z największych kierowców w historii pod kontraktem. Dokument wysłany przez Lewisa Hamiltona do Ferrari nie jest tylko listą sugestii technicznych. Odsłania kryzys tożsamości wewnątrz Scuderii i podaje w wątpliwość sposób, w jaki najbardziej tradycyjny zespół Formuły 1 przygotowuje się na przyszłość. Polityczny i sportowy wpływ tych rekomendacji może być druzgocący, jeśli nie zostanie dobrze zarządzony. Po pierwsze dlatego, że Hamilton nie jest debiutantem szukającym miejsca. To siedmiokrotny mistrz, który ma autorytet, jakim niewielu w historii może się pochwalić. Kiedy twierdzi, że Ferrari musi zrewidować metody pracy, komunikację, a nawet sposób prowadzenia wyścigu, jego przesłanie nie jest skierowane tylko do inżynierów czy strategów. To bezpośredni sygnał dla zarządu Scuderii. Albo się unowocześni, albo nadal będzie tkwić w błędach, które od 2 dekad oddalają ją od tytułów. I tu kryje się jeden z największych dylematów. Ferrari nie jest zwykłym zespołem. To instytucja narodowa z warstwami wewnętrznej polityki i oporu wobec zmian, które wykraczają poza aspekt techniczny. Historycznie Maranello zawsze miało trudności z przyjmowaniem zewnętrznych ingerencji w swoją kulturę pracy. Hamilton natomiast pochodzi z rzeczywistości całkowicie odmiennej. W Mercedesie funkcjonował w środowisku, które stale szukało nowych rozwiązań i dawało kierowcy pełną swobodę eksperymentowania. Zderzenie filozofii jest już widoczne i może jeszcze się pogłębić w procesie rozwoju samochodu na 2046 rok. Kolejnym czynnikiem zwiększającym napięcie jest relacja z Charlesem Leclercem. Monakijczyk nie tylko reprezentuje Ferrari na torze i poza nim, ale także nosi emocjonalny ciężar bycia synem domu. W przeciwieństwie do Hamiltona, lepiej dostosowuje się do obecnych metod pracy i osiąga bardziej regularne wyniki w ramach ograniczeń samochodu.
To tworzy niebezpieczny kontrast. Podczas gdy Hamilton domaga się zmian i stawia wymagania zespołowi, Leclerc wyciąga maksimum z tego, co już jest dostępne. Porównanie to może osłabić autorytet Hamiltona w zespole i stworzyć podziały za kulisami. Ten scenariusz prowadzi do niewygodnego pytania, na kogo Ferrari powinno postawić. Pójść drogą Hamiltona, który domaga się głębokich przemian, aby dostosować zespół do swojego stylu, czy postawić na Leclerca, który symbolizuje ciągłość i stabilność? To pytanie nie jest tylko techniczne, ale strategiczne, bo wybór może zdefiniować nie tylko projekt samochodu na 2026 rok, ale i przyszłość zespołu w nowym cyklu regulacyjnym. Projekt 678 będzie pierwszym pod nowym regulaminem Formuły 1, a każdy błąd na tym etapie może kosztować lata opóźnienia w konkurencyjności. Red Bull w 2022 roku pokazał, jak można zinterpretować regulamin w sposób doskonały i zbudować niemal nie do pokonania przewagę nad rywalami. Ferrari, jeśli teraz nie będzie jasne i zdecydowane, ryzykuje zmarnowanie tej okazji. Co więcej, obecność Hamiltona niesie ze sobą bezprecedensową presję medialną. Wszystko, co dzieje się w Maranello, odbija się echem na całym świecie. A z nim w zespole każdy problem staje się wiadomością na pierwszych stronach gazet. To zwiększa odpowiedzialność Ferrari, ale też stawia ją w niewygodnej sytuacji. Albo szybko odpowie na krytykę swojego asa, albo zobaczy, jak jej wizerunek zostanie nadszarpnięty w oczach milionów kibiców i sponsorów. Dochodzi do tego jeszcze jeden element – czas. Hamilton nie jest już młodym talentem na początku kariery. W wieku 40 lat wie, że każda kolejna sezon może być jego ostatnią realną szansą na zdobycie ósmego tytułu Mistrza Świata. Ta presja czasu kontrastuje z powolnym tempem Ferrari, przyzwyczajonego do długotrwałych procesów i stopniowych zmian. Brytyjczyk nie ma cierpliwości, by czekać 3 czy 4 lata na solidny projekt. Jeśli Ferrari nie dostarczy w 2026 roku, prawdopodobnie nie będzie miało już z nim innej okazji. Memorandum pełni więc rolę cichego ultimatum. Hamilton mówi, że nie zaakceptuje roli kolejnego kierowcy, który bez sukcesu przechodzi przez Maranello, jak Alonso i Vettel przed nim. Chce przekształcić Ferrari w nowoczesny, efektywny i zwycięski zespół. Jeśli jednak ekipa nie odpowie, ryzyko polega na tym, że zobaczymy kolejne historyczne partnerstwo zakończone frustracją. Kluczowy punkt jest taki, że Ferrari stoi przed dylematem, który może zdefiniować jej następną dekadę: przyjąć zmiany żądane przez Hamiltona i ryzykować destabilizację Leclerca, czy chronić swoją tradycyjną kulturę i pozwolić, aby największy mistrz nowoczesnej ery zakończył karierę wśród przeciętnych wyników. Na końcu pytanie jest proste. Czy Ferrari zatrudniło Hamiltona, aby poprowadził rewolucję, czy tylko by wzmocnił wizerunek? Memorandum pokazuje, że on jest gotów wymagać maksimum, ale prawdziwa odpowiedź pojawi się dopiero wtedy, gdy samochód na 2026 rok wyjedzie z garażu. A jeśli projekt nie spełni oczekiwań, presja na Maranello stanie się nie do zniesienia.